Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w ten świąteczny poranek. Mamy dzisiaj pierwszy dzień świąt, pogoda jest przepiękna, świeci słoneczko, jest godzina dziewiąta trzydzieści. My za chwilkę wychodzimy na śniadanie, no i to chyba tyle. Zabieramy Was oczywiście ze sobą, później będziemy ten dzień spędzać bardzo, bardzo aktywnie, ale to Wam jeszcze pokażę wszystko na bieżąco. Smacznego! Dzisiejszy dzień zaczynamy od takiego talerzyka. Mamy tutaj tosty, jajeczniczkę, jedną frankfurterkę, jedną kiełbaskę taką białą i pieczareczki. I tak się prezentuje moja pierwsza część śniadania, ale widziałam jeszcze tam mnóstwo innych fajnych rzeczy, więc chyba jeszcze tam zapoluję. I jeszcze herbatka i soczek pomarańczowy. Już jesteśmy po śniadaniu. Ja postanowiłam na chwilę wrócić do pokoju. Troszkę wcześniej, tam rodzice jeszcze kawkę sobie piją, a ja po prostu muszę skończyć dla Was wczorajszego vloga. Poszłam spać koło trzeciej, zanim to wszystko mm, przerobiłam, złożyłam. Teraz jeszcze takie ostateczne poprawki, muszę dodać muzykę i to będzie wszystko, a później idziemy na spacer. Ehm, także muszę się trochę streszczać, bo chciałabym to jak najszybciej wstawić. I dajcie mi znać, czy chcecie jakąś taką stałą, konkretną godzinę, o której miałyby się te vlogi pojawiać. Mm, aczkolwiek nie obiecuję, że będą się pojawiać o stałej godzinie, bo po prostu tu się tyle dzieje, że tak naprawdę nie mam kiedy tego zrobić. No w nocy, ale po prostu już po całym dniu jestem tak zmęczona, że oczy mi się praktycznie same zamykają. Ale jeżeli macie jakąś taką jedną stałą godzinę, o której chcielibyście, ażeby te vlogi się pojawiały, to dajcie znać, postaram się i dołożę wszelkich starań, żeby te vlogi się pojawiały o jakiejś jednej konkretnej godzinie. No, a teraz już zabieram się za montowanie filmu, ale powiem Wam, że o Jezu, uwielbiam to łóżko. Takie wygodne i tak mi się tutaj dobrze leży, że nie chce mi się zabierać za robotę.
Baby, when I first saw you,
Wyszliśmy na spacer. Jest y, trochę chłodno, <clears throat> ale y, jakoś dajemy radę. Jest tak chyba z trzy stopnie, wczoraj było czternaście czy piętnaście, więc różnica jest dosyć spora. Natomiast wydaje mi się, że nie byłaby aż tak odczuwalna, gdyby nie to, że po prostu wieje. Jest tutaj <laughs> naprawdę duży, duży wiatr. No, ale taki szybki spacer. Jako że nie ma śniegu, a jest stok, to postanowiliśmy to wykorzystać i przejść się chociaż po stoku. Można? Można. Po co komu śnieg? Ała, skoro jest trawa, też jest super. Naprawdę polecamy. Znalazłam pierwsze oznaki zimy. Oczywiście oprócz zimna mamy jeszcze szron. Proszę bardzo, zamarznięte listki.
You, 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 you. You know that it's you, you, you. Everybody knows it's you, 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 you. Ten years on, it's Christmas Eve again. I am waiting about to hear from my best friend.
Aktualnie stoję po środku <laughs> boiska, także czuję się już prawie jak piłkarz. Myślę, że już można powiedzieć, że jestem prawie piłkarzem, no bo skoro stoję na boisku, to znaczy, że prawie. I powiem wam, że robi to ogromne wrażenie, bo jest to mega wielkie, jakbym miała biegać tam i z powrotem, to chyba bym nie dała rady, także <laughs> pozdrawiam wszystkich piłkarzy, może ktoś z was trenuje. E, naprawdę na propsie, <laughs> musicie mieć super kondycję. E, szczerze zazdroszczę, <laughs> ale e, mnie chyba wystarczy to, że sobie tutaj stoję.
My heart does a three hundred sixty flip. Ow. There's your daddy with the Christmas tree. He's got some presents there for you, you and me. Now let's decorate and put out the pies. So Father Christmas can have his surprise.
Ja już jestem po pierwszej jeździe, jeszcze jutro czeka mnie kolejna. E, dzisiaj takie podstawy, dużo teorii, ale było mega, mega fajnie. Tam widzicie konika, na którym jeździłam, Barakuda. I było super.
You, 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 you. Come on, come on. You know that it's you, you, you. Everybody knows it's you.
Odzywam się po krótkiej przerwie, e, bo w sumie nie wiem, jak ten film będzie wyglądał, czy tutaj coś się będzie działo na tym vlogu, e, bo słuchajcie, zdarzyła się taka mała awaria. Mianowicie, e, byłam na koniach, byłam na strzelnicy dzisiaj, byliśmy na spacerze dosyć długim, e, na terenie całego hotelu. Natomiast e, przypadkowo e, wszystkie pliki z dnia dzisiejszego się usunęły, także tak naprawdę nie mam praktycznie żadnego materiału i zastanawiam się, czy to, co nagrywałam tym aparatem, e, wystarczy. Także jeżeli ten vlog będzie taki mało interesujący, to Was serdecznie przepraszam. Em, no razem z tatą też jesteśmy, powiem Wam, dosyć mocno zaskoczeni, no bo to jednak nie były tylko pliki pod, y, ten mój film, tylko no takie rodzinne pliki do rodzinnego filmu, także też, em, nie jesteśmy za bardzo szczęśliwi z tego powodu. No ale tak czy inaczej, no co się stanie, to się nie odstanie, plików no nie mamy jak odzyskać z tej karty, także, e, na szczęście jeszcze jutro idę na konie, jeszcze jutro idę na strzelnicę.
Więc, e, no to Wam jeszcze zdążę pokazać. Jest godzina szesnasta trzynaście. E, ja teraz staram się wstawić dla Was film, zmontować go do końca i wstawić, bo po prostu w ciągu dnia nie miałam praktycznie w ogóle czasu. Natomiast, em, przez to, że internet jest tutaj tak słaby, może nawet nie tyle co internet, ale po prostu jest tyle osób, które korzystają z tego internetu w hotelu, że on po prostu nie działa i żeby znaleźć miejsce, w którym ten internet faktycznie będzie istniał, to jest to jednak dosyć ciężkie, więc ja już się boję, ile ten film się będzie przesyłał, a ma dziesięć minut. No ale tak czy inaczej siedzę sobie w kawiarni Panorama, e, montuję dla Was ten film. Musiałam na chwilę wyjść i odpocząć, bo utrata wszystkich plików to jednak jest <laughs> cios. No tak czy inaczej, jeszcze dzisiaj wieczorem czekają nas kręgle, także nie wszystko stracone. E, być może tak miało być, być może jutro te nagrania wyjdą jeszcze fajniej. E, Jak widzicie, jesteśmy na kręglach. Niestety stała się rzecz nieunikniona. Przegrałam, zwracam honor ojcu. Jestem lamusem i nie umiem grać w kręgle. Hej, my już wyszliśmy z kręgli i zmierzamy w stronę pokoju. I wydaje mi się, że to jest odpowiedni moment na to, żeby zakończyć tego vloga. E, mam nadzieję, że dzisiejszy vlog Wam się podobał. Być może nie działo się tutaj zbyt wiele interesujących rzeczy, bo plany nam się trochę pozmieniały, porozsuwały, e, ale tak czy inaczej mam nadzieję, że film Wam się podobał. Oczywiście widzimy się jutro i jutro będzie się działo o wiele, o wiele więcej. Także mam nadzieję, że chociaż może jutrzejszy vlog będzie ciekawy. Tak czy inaczej widzimy się jutro, my już idziemy do pokoju, idziemy spać, także e, z tego miejsca chciałabym Wam powiedzieć dobranoc, do zobaczenia jutro. Buziaki, pa!